Cześć! Dziś w ramach zwiedzania różnych dzielnic Warszawy przyjechaliśmy na Pragę. No tu nas jeszcze nie było. Byliśmy, jak pamiętacie, na Mokotowie, w Śródmieściu, ostatnio zwiedzaliśmy Starówkę. No a dziś czas na Pragę. Tu jest znowu trochę inaczej niż w poprzednich dzielnicach. Jedną z cech charakterystycznych tej części Warszawy jest dużo jednokierunkowych uliczek. Trochę to Kraków przypomina. W każdym razie na jednokierunkowe, jak pamiętamy, gdybyśmy chcieli skręcić w lewo, no to musimy się zbliżyć maksymalnie do lewej krawędzi jezdni. No i jechać przy lewym krawężniku, co czasami się wydaje, jakbyśmy pod prąd jechali, no ale tak po prostu trzeba. Kolejna rzecz to dużo przejść dla pieszych. To z kolei przypomina ten Grójec, pamiętacie, tereny egzaminacyjne. Część z tych przejść ma oczywiście sygnalizację świetlną, to nie ma problemu, ale część z nich, znaczna część, to są takie przejścia bez sygnalizacji, czyli takie, gdzie pieszy wchodzący ma pierwszeństwo, należy go przepuścić i na nich będziemy też tu bardzo uważać. Oczywiście sprawa uniwersalna dla całej Warszawy, no to parkujące dostawczaki, które no, gdzieś tam, czy, czy samochody ciężarowe, które blokują pasy ruchu i w związku z tym czasami jesteśmy zmuszeni omijać je, przeciskać się. No ale to, tak jak mówimy, to jest raczej cecha charakterystyczna <laughs> generalnie jazdy po dużych miastach. Jedziemy ulicą Stefana Okrzei, dojeżdżamy do ulicy Targowej, będziemy skręcać w lewo ulicę Targową. Tak jak mówiliśmy w jednym z poprzednich filmików, warto w takiej sytuacji zobaczyć, z ilu pasów można skręcić, no najlepiej po znakach pionowych, które widzimy dużo wcześniej niż poziome. Z ilu pasów można skręcić w lewo? Jeżeli z dwóch, no to lepiej oczywiście wybrać prawy z tych dwóch, żeby tam potem po skręcie znaleźć się na prawym pasie i nie musieć wracać na prawy pas. Przy okazji spójrzcie tam do przodu, jakie budynki, jaka tu jest architektura. No tu na Pradze, która nie była tak zniszczona jak lewobrzeżna Warszawa, no możemy zobaczyć, jak kiedyś Warszawa wyglądała przed wojną, przed zniszczeniami, nazywana Paryżem Północy. No tu na przykład na ulicy Targowej mamy małą próbkę tego, jak kiedyś było w Śródmieściu. Teraz tak, przypominamy, że jeżeli można skręcić w lewo czy w prawo z dwóch pasów, a po skręcie są trzy pasy do wyboru, wiadomo, że z lewego pasa możemy skręcić na lewym, z prawego na skrajnie prawym, a środkowy, kto ma pierwszeństwo, żeby zająć? No my, pojazdy z prawego pasa mają pierwszeństwo do zajęcia pasa środkowego. W praktyce nie radzimy za mocno z tego pierwszeństwa korzystać. Jeżeli zjedziemy z prawego na środkowy, a ktoś z lewego na ten sam pomysł wpadnie, też na środkowy zacznie wjeżdżać, sytuacja potencjalnie kolizyjna, albo nas zauważy, albo nie. Lepiej unikajmy. Zajmujmy pasy skrajne po skręcie, a środkowy, jak bardzo chcemy go zająć, to bezpieczniej jest go zająć i łatwiej na prostej drodze niż tak na zakręcie. Także po skręcie zajmiemy pasy skrajne, a środkowy dla bezpieczeństwa zostawmy jednak pusty.
Ale nie jesteśmy tu po to, żeby po wielkich arteriach jeździć, tylko chcemy troszkę mniejszych uliczek. Skręcamy w prawo w ulicę Wileńską. Przy skręcie w prawo zwróćmy uwagę, gdzie tu skręcić. Ten pas po prawej jest taką krótką, jak widzimy, krótką, przerywaną kreską oddzielony, czyli coś z tym pasem jest. On albo gdzieś skręca, albo się w ogóle kończy, w tym przypadku się kończy i zamienia się w miejsca parkingowe. No generalnie staramy się go unikać. Czym wcześniej zauważymy, tym lepiej. Teraz skręcimy w lewo w ulicę Inżynierską. Jak jest taka troszkę gorsza nawierzchnia, to kiedy jest mokro, kałuże stoją, może nie być dobrze widać pasów. No zajmujemy pas od razu, jak się tylko zaczyna. Jak widzimy, troszeczkę jest tu chaotycznie, ale jeszcze do ogarnięcia. No, klasyczny skręt w lewo, czyli przepuszczamy pojazdy z przeciwka oczywiście, z tym, że przyglądamy się, z jaką prędkością one się do nas zbliżają, bo czasami jakiś pojazd może być daleko, ale jechać szybko i, i, no i lepiej go przepuścić. No a teraz dojeżdżamy do dość ciekawego tutaj <laughs> miejsca. Będziemy skręcać w ulicę jedenastego listopada. Na tym tutaj skrzyżowaniu będziemy skręcać w prawo. No ale właśnie, aby ktoś was tu spytał, ale które prawo? No bo <laughs> właśnie, bo tu są dwa prawa, w które możemy skręcić. My skręcamy w drugie prawo, w związku z tym nie od razu włączamy tu kierunkowskaz, bo wyglądałoby, że skręcamy w pierwszą uliczkę, a my tu skręcamy w drugą, takim szerszym łukiem. Potem oczywiście usygnalizujemy skręt w prawo. No ale chodziło właśnie o to, że ponieważ są dwie możliwości skrętu w prawo, a my skręcamy w drugą, no to dobrze byłoby nie wprowadzić w błąd innych uczestników ruchu i nie pospieszyć się z tym kierunkowskazem. Kolejną cechą charakterystyczną tych starszych dzielnic jest specyficzny układ ulic i kształt skrzyżowań. No, drogi przecinały się tu od setek lat w ten sposób i nie jest pod linijkę, pod kątem prostym jak w nowszych dzielnicach. Tu mamy takie rozwidlenie. Gdybyśmy jechali w lewo, to tak pasy prowadzą, prawda? Możemy zrobić to bez kierunkowskazu, ale ponieważ skręcamy w prawo, przecinamy linię, no to ewidentnie należało zrobić to z prawym kierunkowskazem. Pamiętajmy, że jeżeli szerokość jest, jest nieco większa niż jeden samochód, potraktujmy to, jakby to były na przykład dwa pasy. W związku z tym, gdybyśmy byli na egzaminie, to omijając przeszkody, jak to się mówi, nie oszczędzamy prądu, nie oszczędzamy żarówek, używamy tych kierunkowskazów lewy, prawy przy omijaniu. Teraz pojedziemy w prawo i znajdziemy się, no, rzadki przypadek w Warszawie, znajdziemy się na wspólnym pasie dla samochodów i tramwajów. Będziemy jechać samochodem po torach tramwajowych. Co do zasady, w takich miejscach tramwaj ma pierwszeństwo. Znaczy, kierujący samochodem powinien zjechać na inny pas. Gdyby na przykład z tyłu nadjeżdżał tramwaj, powinniśmy zjechać na inny pas ruchu, żeby mu ustąpić. No tylko już tu nie ma gdzie zjechać, <laughs> nie ma innego pasa po prawej, na którym moglibyśmy zjechać. No nie wejdziemy na podwórko przez bramę. W związku z tym, no kiedy się nie da tego zrobić, no to nie wykonujemy tego, nie zjedziemy, nie przepuścimy tramwaju jadącego za nami.
Kolejne skrzyżowanie, no właśnie o specyficznym kształcie. Będziemy jechać prosto, tylko że to prosto to jest takie trochę dziwne prosto, takie krzywe prosto. Gdzie to jest to prosto? No zobaczmy, tam skąd te samochody teraz wyjeżdżają yy, i tam gdzie jedzie właśnie tramwaj, tam jest zakaz wjazdu. No to tam nie pojedziemy prosto. W lewo tym bardziej oczywiście nie, bo jest zakaz. Zresztą mieliśmy jechać prosto. No to gdzie to jest to prosto? No ono jest tak jakby w prawo. Jedziemy łukiem w prawo. Nie całkiem w prawo, bo widzimy też tu jest możliwość skrętu w prawo i to z innego pasa. Tylko tak właśnie wygląda to jazda na wprost. Trochę dziwnie, prawda? No ale właśnie, no tak, pewnie tu było tak od wielu lat i tak już pozostało, kiedy <laughs> robiono współczesny ruch samochodowy. Teraz skręcimy w lewo. W takich miejscach uważamy też na przykład na linie ciągłe, żeby je, ich nie przecinać skręcając. I oczywiście przepuszczamy pieszych. Skręcając w drogę poprzeczną, przepuszczamy pieszych. Piesi mają tu oczywiście, proszę, bardzo proszę iść, piesi mają tutaj pierwszeństwo. No nie zapomnijmy o tym, mówiliśmy o tym, że w, tych, w tej części Warszawy przejść dla pieszych bez świateł, no jest taka nadreprezentacja. No jedziemy do kolejnego skrzyżowania. Tym razem jest to skrzyżowanie z tak zwanym łamanym pierwszeństwem. Zobaczmy, jak tu droga z pierwszeństwem prowadzi. No my mamy podporządkowaną oczywiście, a ta pierwsza droga z pierwszeństwem prowadzi takim łukiem, e, czyli na przykład podjeżdżamy do trójkątów i patrzymy, czy z lewej tam ktoś nie nadjeżdża, prawda? Czy z lewej ktoś, no często one trochę z tyłu są te pojazdy, więc można by się było zagapić i je przeoczyć. No właśnie, tak tu wygląda. Starsze dzielnice mają to do siebie. W nowszych unika się tego typu sytuacji, projektując ruch drogowy. No, w starszych dzielnicach uniknąć się tego nie da. Teraz tak, przypominamy, że jeżeli można skręcić w lewo czy w prawo z dwóch pasów, a po skręcie są trzy pasy do wyboru, wiadomo, że z lewego pasa możemy skręcić na lewym, z prawego na skrajnie prawym, a środkowy, kto ma pierwszeństwo, żeby zająć? No my, pojazdy z prawego pasa mają pierwszeństwo do zajęcia pasa środkowego. W praktyce nie radzimy za mocno z tego pierwszeństwa korzystać. Jeżeli zjedziemy z prawego na środkowy, a ktoś z lewego na ten sam pomysł wpadnie, też na środkowy zacznie wjeżdżać, sytuacja potencjalnie kolizyjna, albo nas zauważy, albo nie. Lepiej unikajmy. Zajmujmy pasy skrajne po skręcie, a środkowy, jak bardzo chcemy go zająć, to bezpieczniej jest go zająć i łatwiej na prostej drodze niż tak na zakręcie. Także po skręcie zajmujemy pasy skrajne, a środkowy dla bezpieczeństwa zostawmy jednak pusty.
A teraz rondo Starzyńskiego. No, kiedyś postrach, zwłaszcza dla mniej doświadczonych kierowców. Dzisiaj już jest łatwiejsze, bo no, stało się czymś w rodzaju ronda turbinowego. W każdym razie pilnujemy swojego pasa. Zawrócimy sobie na tym skrzyżowaniu teraz. Czyli oczywiście jedziemy lewym pasem, tak, żeby zawrócić. Przejazd tramwajowy. Tramwaj opuszczający rondo koniecznie przepuszczamy. Wjeżdżającego niekoniecznie, bo ma ustąp pierwszeństwa przejazdu. Pamiętacie nasz filmik z Bemowa, z terenów egzaminacyjnych? No to tu jest podobnie. Zawracamy, czyli jeszcze raz się ustawiamy do skrętu, do ponownego skrętu w lewo, no bo zawrócenie to jakby podwójny skręt w lewo. A teraz już nie jedziemy na lewy pas po raz kolejny, bo kręcilibyśmy się w kółko. Teraz już zajęliśmy taki pas ruchu, żeby z ronda zjechać za chwilę. No znowu tramwaj zjeżdżający z ronda, czyli z lewej. Przepuszczamy tego z prawej, wjeżdżającego niekoniecznie, bo on ma ustąp pierwszeństwa przejazdu. No i szykujemy się do, już do zjechania z ronda. No widzimy, którym pasem. Oczywiście z prawym kierunkowskazem. Oczywiście, tak jak tu kierowcy przed nami, bardzo ładnie uważamy na przejściu dla pie-, na pieszych uważamy. No i tym samym opuściliśmy rondo. Tu znowu troszkę szerzej jest to tak, może trochę bardziej przy prawej się stronie trzymajmy. Raczej tu nie ma miejsca na dwa samochody, no ale tak, raczej pilnujemy tej prawej, tak, po prostu dla zasady. Wreszcie, tak na koniec, czymże byłoby <laughs> zwiedzanie Pragi bez odwiedzania warszawskiego zoo? Polecamy, bardzo fajne. Zoo jest uwielbiane przez dzieci, a nam kierowcom w związku z tym o, zapala się już światełko ostrzegawcze. Nic dziwnego, że tu jest ograniczenie znakiem prędkości do trzydziestu na godzinę. Pamiętajcie, że prędkość obowiązuje od razu od znaku, czyli hamujemy wcześniej, bo już w momencie mijania znaku wskazówka musi pokazywać trzydzieści na godzinę, a nie gdzieś tam później. Dojeżdżamy do przejścia dla pieszych pod samą bramą zoo. No dziś akurat wyjątkowo mały ruch, natomiast czasami są tu dosłownie tłumy dzieciaków, wycieczki. No więc dojeżdżając, zwalniamy nawet poniżej tych trzydziestu na godzinę i rozglądamy się uważnie, czy jakieś dziecko zagubione, próbujące zdążyć za swoją wycieczką, nie dobiega. I tu jeszcze jedna zagadka. Po prawej stronie mamy znak kończący strefę ograniczenia prędkości do pięćdziesięciu na godzinę. To ile można jechać? Skoro już nie pięćdziesiąt, to ile? sześćdziesiąt? siedemdziesiąt? <laughs> No nie, nadal dokładnie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Te znaki spotkacie w Warszawie w kilku miejscach. To jest pamiątka po starszych przepisach. Ponad trzy lata temu były takie przepisy, które w nocy pozwalały jechać z prędko-, po dwudziestej trzeciej z prędkością nieco większą, bo do sześćdziesięciu na godzinę. No a są takie miejsca jak tutaj właśnie przed chwilą mniej bezpieczne, niezbyt rozsądnie by się było rozpędzać, w związku z tym drogowcy stawiali znaki, czy nawet właśnie całe strefy ograniczające prędkość w tych miejscach do pięćdziesięciu na godzinę w nocy.
No, pomimo upływu ponad trzech lat te znaki nadal stoją. Oczywiście dzisiaj już <laughs> nic nie znaczą, nie zmieniają niczego dla nas, ale mogą nas troszeczkę wprowadzić w błąd, bo pomyślimy, że skoro nie pięćdziesiąt, to można jechać szybciej. Broń Boże, tak nie, nie pomyślmy. Odwiedziliśmy Pragę. Mamy nadzieję, że zachęciliśmy Was do wpadnięcia do tej dzielnicy. Czasami bardzo ciekawa, ale też pod względem samochodowym jest bardzo ciekawa. Stała się modna, ale i samochodowo jest ciekawa, jak widzieliśmy. Teraz wracamy na nasz Ursynów, który no, jest łatwiejszy do rozpoczęcia nauki, bo tam wszystko jest projektowane gdzieś w latach siedemdziesiątych pod linijkę, pod kątem prostym. Banalnie, proste, szerokie ulice. I tam zaczynamy nasz kurs, natomiast właśnie kręcimy się po różnych częściach Warszawy, gdzie jest dla osoby już takiej troszkę bardziej zaawansowanej, po prostu jest ciekawiej. To wszystko na dziś. Dzięki za wspólną przejażdżkę. Trzymajcie się, uważajcie na siebie. Hej!